E P H to program szkoleniowy dla osób chcących poznać sposoby prognozowania i stawiania diagnoz dotyczących organizmu i jego funkcjonowania. E P H to szkolenie, w którym używane są zdolności postrzegania pozazmysłowego, szóstego zmysłu, które są głównym narzędziem pracy i rozpoznania. Prowadzony jest przegląd aury, czakramów, warstw energetycznych. Szkolenie przygotowuje do lokalizacji blokad, traum i zmian w energetyce organizmu. Można dowiedzieć się, czym jest naturalny przepływ energii i dlaczego jest on tak istotny. Podczas szkolenia można poznać metody uleczania medytacją, energią, prowadzeniem sesji i terapii. Pod koniec jest czas sprawdzenia nabytej nauki. Potem każdy otrzymuje certyfikat zaświadczający o ukończeniu szkolenia z wymienionych zagadnień i przygotowaniem do pracy. Jeśli pasjonują Cię postrzeganie pozazmysłowe i funkcje organizmu człowieka oraz metody uleczania, E P H jest szkoleniem, które umożliwi Ci realizację siebie w pracy przy użyciu swoich zdolności i potencjałów, prowadząc własne sesje i terapie. Zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.